Dzień dobry. Dziś test rekuperatora ściennego marki EBERG, a konkretnie modelu Requ Plus 100. Urządzenie to w założeniu ma pomóc w wentylacji pomieszczeń, w których nie ma innej możliwości wymiany powietrza lub to, które jest, nie spełnia naszych wymagań. Dodatkowym zadaniem takiego rekuperatora, oprócz doprowadzenia świeżego powietrza z zewnątrz i odprowadzenia tego zużytego, jest odzysk energii cieplnej. W dalszej części filmu dowiemy się o podstawowych funkcjach takiego urządzenia, które zainstalujemy w ścianie, sprawdzimy, jak działa i czy bardzo hałasuje. Zapraszam. Zasada działania rekuperatora jest stosunkowo prosta. Odprowadzane powietrze z ciepłego pomieszczenia przepływa przez ceramiczny wymiennik, ogrzewając jego ścianki. Te z kolei oddają ciepło, gdy świeże, ale zimne powietrze nawiewane jest do środka. Zasada działania jest więc podobna do tej, jaka jest w przypadku rekuperacji z prawdziwego zdarzenia. Jednak różnica w efektywności może być spora. Rekuperator ścienny nie wymienia powietrza w sposób ciągły, a działa w cyklach naprzemiennych. Powietrze zasysane jest do pomieszczenia przez 70 sekund, a później wydmuchiwane w takim samym wymiarze czasu. Dodatkowo w rekuperatorze ściennym napęd urządzenia znajduje się bezpośrednio w pomieszczeniu, które wentyluje, co wpływa na poziom głośności jego pracy. Natomiast niewątpliwą zaletą takiego urządzenia jest jego niska cena. W pudełku mamy ceramiczne serce rekuperatora. Tutaj kryje się nasz wymiennik z otworkami w kształcie plastra miodu. To on odpowiedzialny jest za magazynowanie ciepła z naszego pomieszczenia i późniejsze oddawanie go wraz z zasysaniem zimnego powietrza z zewnątrz. Mamy tutaj jeszcze dodatkowy filtr przeciwpyłowy, który, jak podaje instrukcja, możemy sobie od czasu do czasu odkurzyć. Tutaj mózg całego urządzenia, w którego środku kryje się elektronika i sterownik wentylatora. Ale co najważniejsze jest higrostat, czyli czujnik, który mierzy poziom wilgotności w pomieszczeniu i automatycznie włącza nam rekuperator po przekroczeniu wyznaczonej przez nas wartości. Dzięki temu rekuperator automatycznie zacznie ciągłą pracę aż do momentu, gdy pozbędzie się wilgoci z naszego pomieszczenia. Genialna funkcja. Gdy wszystko jest w porządku, rekuperator jest w trybie uśpienia, czuwania. I tutaj właśnie selling point, czyli powód, dla którego wybrałem ten konkretny rekuperator spośród innych. Żaluzja, która zamyka się automatycznie, gdy rekuperator jest wyłączony, dzięki czemu powietrze nie hula nam do środka, jak przez jakąś dziurę w ścianie. W tym modelu jest jeszcze czujnik zmierzchu, który zmniejsza obroty silnika po zachodzie słońca. Na zewnątrz budynku montujemy taką elegancką, estetyczną pokrywę, której wygląd też nie był bez znaczenia przed zakupem.
W zestawie w tym modelu jest jeszcze pilot wraz z baterią. Bardzo przydatna rzecz, bo w modelach bez pilota trzeba montować dodatkowe przyciski, co nie każdemu może się spodobać. Ja wolę pilot. W pudełku mamy też instrukcję, w której producent wyjaśnia, jak podłączyć urządzenie, opisuje jego funkcje i programy. Jak podaje producent, można sobie kupić aż 16 takich urządzeń, które mogą ze sobą się komunikować. Jednak myślę, że wtedy to już lepiej zainwestować w prawdziwą rekuperację. Wszystko jasne i czytelne dla tych, którzy czytają instrukcję. Do roboty! Przygotowałem swoje podłączenie. Tu mamy live, neutralny. Tu mamy otwór. Generalnie to przyjdzie tak. Wiadomo, otwór jest trochę większy niż ta setka, która tutaj z filtrem przychodzi, ale to się wypełni pianką. No i co, teoretycznie mógłbym się wpiąć do tej puszki, ale tu już mam Sonofa do sterowania oświetleniem, że tu mam wpięty i mogę sobie tutaj włączać i wyłączać światło na strychu. No i jest tutaj dosyć ciasno. Teoretycznie mógłbym tutaj jeszcze wejść, ale chyba sobie odpuszczę i zrobię jeszcze jedną taką puszkę tutaj poniżej. Podłączenie mamy zrobione. I zobaczmy, jak to działa. Zdejmę jeszcze to pokrywę. Weszły. Dioda nam się tutaj zaświeciła. To lecimy na zewnątrz. Dokładnie wymieszać zawartość puszki przez energiczne potrząsanie przez około 30 sekund. Zobaczymy, co z tego będzie. Zobaczmy, jak ta rurka będzie tu pasować.
Dobra. Wyszło ładnie. No to teraz musimy to zapianować. Wylot mamy założony. On tak sobie teraz ładnie wystaje. Zostało tam właśnie jeszcze 20 cm na to, żeby tutaj ta rura mogła schować się w styropianie elewacyjnym. Mimo wszystko osłonę założę jeszcze zanim ten styropian tutaj będzie, dlatego że no jeżeli bym nie założył, to to jest taka ewidentna zachęta dla tych wszystkich ptaków, które tutaj tak ładnie śpiewają, żeby sobie założyć tam gniazdko. Ja w międzyczasie przestawiłem sobie te puszki trochę bardziej na lewo, żeby zrobić tutaj trochę więcej miejsca. I tak prezentuje się nasz rekuperator EBERG zainstalowany na ścianie. No, ta ściana nie jest jakaś tam super reprezentacyjna, ale myślę, że urządzenie jest na tyle estetyczne, że spokojnie może zawisnąć w waszej sypialni czy salonie. Po zdjęciu pokrywy mamy dostęp do rolet, do żaluzji, które były dla mnie właśnie tym czynnikiem, który spowodował, że zdecydowałem się na zakup tego konkretnego rekuperatora, bo uważam, że jest to genialny pomysł, w szczególności w zimie, kiedy właśnie zimne powietrze mogłoby nam się tutaj dostawać do wnętrza pomieszczenia, a te rolety, no powiedzmy w jakimś stopniu utrudniają dostęp tego powietrza do środka. Te żaluzje można sobie później właśnie w łatwy sposób ściągnąć poprzez odczepienie tych zaczasków i mamy dostęp do wentylatora, który możemy sobie tutaj właśnie przeczyścić czy odkurzyć z kurzu. Jeżeli jeszcze raz zdejmę urządzenie ze ściany, to widzimy teraz właśnie dostęp do filtra, który można tutaj w każdej chwili wyjąć, przeczyścić, odkurzyć i ponownie założyć. Nie trzeba ich za każdym razem kupować, można je czyścić. No i pozostaje nam test, no dosyć istotny, sprawdzenie, pomiar natężenia głośności tego urządzenia. No nie ukrywam, jest to dosyć istotny aspekt pracy tego urządzenia, dlatego że no jeżeli to urządzenie ma się znaleźć w naszej sypialni i pracować podczas naszego snu czy w trakcie zasypiania, no to jest dosyć istotne, czy ten rekuperator jest głośny. Do tego posłuży nam urządzenie do mierzenia pomiaru natężenia. I teraz sprawdzając tak zwany ambient, który tutaj panuje, no mamy go na poziomie 27 dB. Natężenie mojego głosu jest na poziomie 60-65 dB. I teraz odpalimy urządzenie. Rozruch trochę trwa, więc jeżeli zakupicie to urządzenie i zaczniecie przyciskać tutaj te przyciski na pilocie, no to spodziewajcie się tego, że zanim urządzenie odpali, to trochę potrwa, to może być trochę mylące. Ja też na początku no, zacząłem sprawdzać, co się dzieje, czy czegoś źle nie podłączyłem. No ale jak widzicie, żaluzje zaczynają się otwierać. Zaczyna pracę. 52 decybele. Taki przerywnik. Tak dla porównania, działająca lodówka. Odgłosy natury. Wentylator łazienkowy. Wentylator Lenovo. Obiektywnie mówiąc, no jest to dosyć głośno. Jest to dźwięk przypominający, wręcz identyczny do tego, który mamy z wentylatorów łazienkowych. Więc nie jest to jakiś wybitnie cichy rekuperator. Z tej odległości mamy... O, teraz natężenie się jeszcze zwiększyło. Sprawdźmy z większej odległości.
43. Przypominam, że absolutna cisza w tym pomieszczeniu była na poziomie 27 dB. Zejdźmy sobie na dół. Żebyście mieli jakieś porównanie, to mikrofony w takich kamerach mają tak zwany automat, czyli on sobie sam ścisza i pogłaśnia czułość mikrofonu. Dlatego pokażę Wam, jak to wygląda za pomocą takiego no już bardziej profesjonalnego urządzenia do nagrywania dźwięku, którym można ustawić stały poziom czułości mikrofonu. I teraz się przełączę właśnie na ten mikrofon i tutaj tak słychać nasz wentylator. Odejdę dalej. Teraz wentylator się wyłączył i włącza ponownie. On pracuje w tym cyklu 70-sekundowym, kiedy przez 70 sekund wyciąga powietrze i przez kolejne 70 sekund wtłacza powietrze do pomieszczenia. No, wentylator jest słyszalny, nie da się ukryć. Natomiast jeżeli mamy pomieszczenie, w którym zbiera się wilgoć, pojawia się jakiś grzyb, myślę, że byłbym w stanie... O, teraz mamy ten moment przełączania się pomiędzy trybami. Więc jak mówiłem, jeżeli miałbym sytuację, w którym taki rekuperator miałby pomóc w walce z wilgocią, myślę, że byłbym w stanie znieść ten dźwięk w zamian za to, by pozbyć się wilgoci z pomieszczenia. Ten konkretny model ma wbudowany czujnik wilgoci I te trzy przyciski pozwalają nam ustawić właśnie zakresy tej wilgoci. Jak tutaj podaje instrukcja, jeżeli wciśniemy H1, a H1 to jest ten dolna ikona kropli, to rekuperator zacznie działać automatycznie w momencie, kiedy wyczuje, że poziom wilgoci w powietrzu jest na poziomie 40%. Natomiast H2, czyli ten środkowy, jeżeli rekuperator osiągnie, jeżeli czujnik rekuperatora zmierzy poziom wilgoci na poziomie 55%, wtedy się włączy, bądź możemy też ustawić funkcję, by rekuperator włączał się dopiero w sytuacji, kiedy poziom wilgoci przekroczy 70%. I ja tutaj mam taki właśnie swój wewnętrzny termometr, który pokazuje teraz 28 stopni. Mamy czerwiec, więc na zewnątrz jest w słońcu dużo wyższa temperatura. Natomiast wilgoć jest na poziomie 57%. Dlatego jeżeli wcisnę sobie przycisk H3, czyli ten z największą kroplą, rekuperator po wciśnięciu tego oczka przejdzie w tryb czuwania i będzie sobie tutaj spokojnie siedział z zamkniętymi żaluzjami i czekał na moment, kiedy z jakiegoś powodu w tym pomieszczeniu poziom wilgoci przekroczyłby 70%. Wtedy automatycznie włączyłby się na najwyższych obrotach i działał, dopóki ten poziom wilgoci nie spadnie poniżej 70%. Uważam, że to jest bardzo fajna funkcja, która pozwala nam na to, że możemy tak naprawdę zapomnieć o tym wentylatorze, ustawić sobie właśnie to czuwanie, zostawić pilota, a urządzenie będzie sobie tutaj sprawdzało i czuwało nad tym, by wilgoć w naszym pomieszczeniu nie przekraczała zadanych norm. Myślę, że w sezonie zimowym zrobię jeszcze jeden test tego rekuperatora, kiedy temperatura spadnie już do jakichś poziomów poniżej zera. Wtedy będzie można było fajnie sprawdzić działanie tego plastra miodu, który jest w środku i czy rzeczywiście on ogrzewa to powietrze, które będzie się dostawało do nas z zewnątrz poprzez to powietrze, które będzie zasysane z wnętrza budynku. Rekuperator zamknął sobie żaluzję, wszedł w tryb czuwania. Jego czujnik sprawdza poziom wilgotności w pomieszczeniu. Jeżeli ten poziom wilgotności zadany zostanie przekroczony, rekuperator otworzy żaluzję i będzie nam tutaj wymieniał powietrze, aż ten poziom wilgotności spadnie poniżej tego, który chcemy. To tyle w tym odcinku. Dziękuję bardzo i zapraszam do następnego.